Na czym polega niezwykłość tej bohaterki? Przede wszystkim, i mówię przede wszystkim, ponieważ ta jej cecha została w książce bardzo mocno wyeksponowana, Zofia Potocka była kobietą bardzo piękną, nie bez powodu okrzykniętą najpiękniejszą kobietą w Europie. Swoją urodą zjednywała sobie ówczesnych możnych, którzy zostawali jej przyjaciółmi, wielbicielami, kochankami czy mężami. Obok tej nieprzeciętnej urody Zofia posiadała także silny charakter. Była kobietą inteligentną, ambitną, otwartą, z dużą łatwością nawiązywała kontakty. Była także odważna, uparta i wytrwała. I właśnie te cechy charakteru w połączeniu z tą jej niezwykłą fizycznością, niecodzienną urodą, ale także z uporem jej matki, momentem historycznym, rozmaitymi zbiegami okoliczności czy decyzjami, przełożyły się na no, niesamowite, fascynujące losy. I dlaczego te losy były takie ciekawe? Historia Zofii Potockiej to historia kobiety z nizin społecznych, która była córką handlarza bydłem. Po jego śmierci jego żona, a matka Zofii, zajmowała się prostytucją. Sama Zofia jako młoda dziewczyna zhańbiła imię rodziny i swoje imię utratą dziewictwa z kuzynem, co nie zostało poprzedzone ślubem. No i jak to się stało, że ta dziewczyna, ta kobieta nie tylko stała się bywalczynią europejskich salonów, ale także ich wielką ozdobą i największą atrakcją. No i właśnie o tym, jak do tego doszło, możemy przeczytać w książce Ogród Afrodyty Ewy Stachniak.